Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Jak Państwo widzicie, na tej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Dawid Szulczek. Tak więc, panie trenerze, na początek bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
Na pewno doping kibiców i to, w jakiej liczbie pojawili się w dzisiejszym dniu na tym spotkaniu, sprawił, że mieliśmy dwunastego zawodnika. Przez cały mecz mocno nas dopingowali. Chcielibyśmy, żeby zawsze tak jeździli w tak licznym gronie i mam nadzieję, że też tymi wynikami, które w ostatnim czasie są trochę lepsze, napędzimy to. Natomiast no generalnie mamy dopiero trzydzieści punktów. To nie jest liczba, która wystarczy na utrzymanie i jest jeszcze osiem spotkań. Musimy te punkty cały czas zbierać, musimy dobrze przepracować tą przerwę na kadrę. Trochę jestem zmartwiony, bo Adam Zrelak mi wypadł z kolejnego meczu nie tylko przez kartki, ale też przez uraz i no niestety ta nie, nie wiadomo, pod znakiem zapytania stoi to ta kwestia tego powołania, więc są ta nasza walka w dzisiejszym meczu też można powiedzieć, że miała swoje ofiary. Natomiast generalnie zagraliśmy dobry mecz. Na pewno nie był to taki mecz, że pomiędzy nami czy Zagłębiem była taka dysproporcja, żeby zakończyło się to wynikiem cztery zero. Myślę, że wiele rzeczy było na wyrównanym poziomie. Po prostu byliśmy w tym polu karnym konkretni, oddawaliśmy celne strzały, Zagłębie tych celnych strzałów nie miało. Wykorzystaliśmy drugie piłki po stałych fragmentach i na tym chciałbym zakończyć, bo no to nie jest pora na wymądrzanie się po zwycięstwie.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Dawid Cytrowski, Radio Poznań. Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję tego zwycięstwa. To był najlepszy mecz, odkąd jest pan trenerem Warty, czy, czy, czy nie? Jak to wygląda z pana perspektywy?
Dzień dobry, dziękuję. Na pewno e, najwyższe zwycięstwo. E, natomiast jeśli chodzi o e, te dodatkowe aspekty, musiałbym to podzielić na kilka rzeczy. W ofensywie na pewno najlepszy pod kątem e, finalizacji, pod kątem skuteczności. E, natomiast mieliśmy drobne problemy z funkcjonowaniem pressingu. E, pomimo tego, że trenowaliśmy troszkę inny sposób, bo Zagłębie gra inaczej niż Górnik, e, to nie wszystko nam idealnie wychodziło. E, natomiast no rzeczywiście dużo rzeczy było na, na takim najwyższym poziomie i cieszę się, że idziemy tą drogą.
No właśnie, pan mówi o tych, o, o tych kreowaniu sytuacji, bo też i o skuteczności, że wreszcie Warta była skuteczna, zdobyła kilka bramek, a prawda jest taka, że y, Zieloni mieli bardzo dużą łatwość w kreowaniu sobie tych sytuacji, bo gdyby policzyć wszystkie takie stuprocentowe, to, to, to myślę, że ich spokojnie było jeszcze kilka. Czy, czy to pana jakby, to wynikało z tego, że jakby defensywa Zagłębia popełniała tak dużo błędów, czy jednak pańscy zawodnicy po prostu grali tak skutecznie w ofensywie i mieli taką łatwość w tym, żeby te, te sytuacje kreować? Bo to raczej nie, nie była taka częsta sprawa, żeby Warta aż tyle tak stuprocentowych, tak dogodnych sytuacji sobie stwarzała.
Na pewno też ten wynik warunkował to, w jaki sposób grało Zagłębie. Zagłębie grało bardzo ryzykownie, się otwierało, dużo ludzi angażowało w naszym polu karnym, dlatego też otwierała się przestrzeń, żebyśmy mogli wykorzystać. A druga rzecz jest taka, że No my przed tym spotkaniem w tabeli expected points, w tabeli expected goals na pewno nie byliśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy w normalnej tabeli, więc no siłą rzeczy kiedyś to musiało też się zacząć wyrównywać i no liczyliśmy na to, że przyjdą takie mecze, że no nie będziemy obijać dzisiaj chyba, nie wiem, znowu dalej jesteśmy na pierwszym miejscu, mieliśmy trzynastą poprzeczkę słupek, więc ten sezon do tej pory, jeśli chodzi o, o te inne aspekty, typu, nie wiem, żadnego karnego nie wykorzystaliśmy, jesteśmy liderem, jeśli chodzi o strzały w poprzeczki i słupki, no to też kiedyś musi zacząć wracać, nie możemy mieć wiecznie pecha, więc myślę, że no już zaczęło i ta runda jest pod tym kątem taka już normalna, też oddaje nam to, co traciliśmy jesienią.
Jeśli nie, panie trenerze,
To ja jeszcze mam na zamknięcie, że naprawdę jestem zadowolony z tego, jak została skomponowana nasza drużyna pod kątem kadry, bo no mam bardzo silną ławkę i dzisiaj ta ławka też wchodząc na boisko dodawała nam jeszcze jakości, a nie zawsze tak było jesienią i to wszystko się dobrze zazębia. Dziękuję.
dziękuję bardzo.
Wracamy po krótkiej przerwie. Na drugiej części konferencji jest z nami szkoleniowiec Miedziowych, tak więc już od razu przechodząc do rzeczy, panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
No cóż, muszę powiedzieć, że, że że nie jestem zły, bo jestem wściekły po prostu na ten mecz. Mogę z góry przeprosić za takie zbyt emocjonalne może e, moje, w, e, moje słowa, ale, ale naprawdę jestem wściekły po tym meczu, bo, bo no i po to w, w ostatnich trzech meczach graliśmy na zero z tyłu i, i, i przywoziliśmy punkty z trudnego terenu w Niecieczy, żeby dzisiaj to roztrwonić i, i można powiedzieć w taki, w taki sposób e, bardzo prosty i, i, i naiwny, można powiedzieć dwanaście minut przegraliśmy ten mecz. Nie, nie wyciągaliśmy wnioski, straciliśmy podobno dwie bramki i można powiedzieć, że, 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 że nie otrząsnęliśmy się po, po tym jednym ciosie, nastąpił drugi i, i na to jestem zły. Za to można przeprosić tylko kibiców, bo, bo, bo tu nic innego nie, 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 nie wypada zrobić po takim meczu. Ja powiem od razu, nie ma mojej zgody na, na, takie, na taką grę, na takie, na takie tracenie bramek i, i, i na takie zachowanie. To jest też moja osobista porażka, bo nie pamiętam, żebym przegrywał w takim rozmiarze i, i, i bardzo dotkliwa, ale, ale, ale co do samego meczu mogę jeszcze powiedzieć, że, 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 że no próbowaliśmy zareagować, zrobić cztery zmiany w przerwie, ale na niewiele one się zdały. Nie byliśmy w stanie dzisiaj wyprowadzić ciosu, a nadziewaliśmy się na kontrę i efektem tego była ta, ta czwarta bramka. No spokojnie, na pewno nie jestem z tych, którzy się poddają i myśleliśmy, że już wracamy i już jest dobrze, jednak, jednak ten mecz pokazał, że, że, że do tego, żeby było jeszcze dobrze, to, to nam jeszcze dużo pracuje. Piłkarze mieli dostać kilka dni wolnego, ale musimy zrewidować trochę te, te plany i, i będziemy trenować więcej i, i, i jest to czas na, taki, na takie wyciągnięcie wniosków, popracowanie i, i przepracowanie i tej porażki, i tego, co przed nami. Także, także nie zostało na nic innego, tylko mocniej pracować i na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby coś takiego się nie powtórzyło, bo, bo i nad tym będziemy pracować. To tyle, dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze.
Dobry wieczór, panie trenerze. Robert Ratczak, Polskie Radio. Gra obronna to jedna rzecz, ale druga rzecz, no to poczynania ofensywne. Pierwszy celny strzał Zagłębia oddany w osiemdziesiątej piątej minucie. No i tutaj pytanie, na ile to było efektem tego, że po prostu wróciły demony stare według pana, czyli, czyli to, jak Zagłębie w takich sytuacjach reagowało w poprzedniej rundzie, no a na ile po prostu wynikało to też z gry przeciwnika.
Tak jak powiedziałem, no dzisiaj naprawdę nie można nikomu, nikogo na plus zaliczyć i tutaj nie było, nie było światła w, w tunelu. Może taki mecz lepiej, że zdarzył się jeden, ale, ale jest to bardzo bolesne. Może po, poza Patrykiem Szyszem, który próbował coś tam szarpnąć, to naprawdę nie było zawodnika, który, na którego, no, którego można by powiedzieć, że, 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 że dał na plus. No, graliśmy słabo jako zespół i myślę, że nie ma tutaj nic do dodania, to, to nie ma prawa się powtórzyć.
To chciałem w takim razie poprosić pana o jakby opis tego, co będziecie robić w tych najbliższych tygodniach. No, czy, no już pan powiedział częściowo, że porażka w takim stylu zweryfikowa- musi zweryfikować plany, ale jak będziecie pracowali do meczu z Jagiellonią? Dziękuję.
Będziemy mieli badania, czyli kontynuujemy to, co, to, co zrobiliśmy, zobaczymy, na jakim są zawodnicy poziomie i, i też popracujemy trochę nad siłą, nad, nad mocą, nad wiele elementów taktycznych. Zagramy grę kontrolną z Odrą Opole w piątek i potem przygotowujemy się do, bezpośrednio już do spotkania z Jagiellonią Białystok, do wyjazdu. Natomiast no, no też sześciu zawodników wyjeżdża na kadry, także oni sukcesywnie będą wracać w kolejnym tygodniu i tak ta praca, tak ogólnie mówiąc.
Maciej Wiśniewski, Lubin dwadzieścia cztery. Ja mam dwa pytania. Pierwsze to jest yy, dwie z czterech bramek zostały stracone po rzucie wolnym. Yy, w piłce nożnej mam wrażenie, że duży nacisk się kładzie na, yy, na właśnie trenowanie yy, yy, pod kątem stałych fragmentów gry.
Tak, to jest zdecydowanie element do poprawy, bo mając taką przewagę wzrostową i to był taki stały fragment gry wtórny, bo nie straciliśmy bezpośrednio ze stałego, tylko ta piłka wróciła i takie zawahanie, nieporozumienie, ale, ale to się nie ma prawa zdarzyć. Natomiast też w ofensywie za mało jest zagrożenia z naszych stałych fragmentów gry, wiemy o tym doskonale i, i to jest absolutnie do poprawy i nad tym będziemy pracować przez, między innymi przez te najbliższe dwa tygodnie.
A drugie pytanie to było... A drugie pytanie to było, yy, co pan trener chce poprawić? Może ściągnąć jakiegoś zawodnika z młodzieżówki, szczególnie, że w, szczególnie, że rezerwy Zagłębia o, y, ostatnio wygrały bodajże z Lechem Zielona Góra.
Tak, byłem na tym meczu i mamy bezpośrednio, myślę, cały czas taką współpracę z Akademią, że tutaj młodzi zawodnicy są tak hybrydowo, trochę w drugiej, trochę u nas i, i, i można powiedzieć, że tych zawodników, których chcieliśmy, mieliśmy na obozie. Także ten kontakt jest bezpośrednio. Co jest, co jest do poprawy? Przez te, o, te, o tym mówiłem, co jest, co jest do poprawy, ale a jeśli chodzi o zakontraktowanie, za,
Jakich zawodników? Czy kogoś z młodzieżówki? Jakich?
jeśli chodzi o, o zakontraktowanie nowych zawodników, nie mamy takich planów. Ja myślę, że to jest wystarczająca kadra, która powinna, jest ze sobą, współpracuje. Dokonaliśmy już wielu wzmocnień i w tej chwili już nie szukamy, nie szukamy wzmocnień. Myślę, że skupiamy się na tym, żeby tę drużynę przygotować jak najlepiej i, i, i młodych zawodników mamy cały czas pod uwagą, pod, pod, można powiedzieć pod uwagą, natomiast też no, czterech z nich, a nawet pięciu wyjeżdża na kadry młodzieżowe, także, także to też jest taka sytuacja, jeśli chodzi o młodzież.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, panie trenerze, bardzo dziękuję. Dziękuję również Państwu i do zobaczenia przy kolejnym meczu.
Dziękuję.